Dzień dobry. Zapraszam ponownie do wspólnej nauki. Rozwiążemy dzisiaj zadania, w których reagenty zmieszano w stosunkach niestechiometrycznych. Zadanie pierwsze. Wydawnictwo Medyk. W czystym tlenie amoniak spala się do azotu i wody. Odmierzono trzynaście decymetrów sześciennych mieszaniny amoniaku i tlenu w warunkach normalnych. Objętość gazów po reakcji w tych samych warunkach wynosiła pięć i pół decymetra sześciennego, a po przepuszczeniu ich przez płuczkę z wodą zmalała do trzech decymetrów sześciennych. Oblicz skład gazów przed reakcją w decymetrach sześciennych. Zaczynam rozwiązywanie zadania oczywiście od napisania i uzgodnienia równania reakcji. Amoniak spala się w czystym tlenie do azotu i wody. Równanie nie jest oczywiście trudne do uzgodnienia. Pozwolę sobie w takim razie nie tłumaczyć współczynników stechiometrycznych, tylko samo zadanie. Zaznaczam dane. Do reaktora wprowadzono trzynaście decymetrów sześciennych gazu. Przeprowadzono reakcję i po wykropleniu pary wodnej objętość gazów, czyli wytworzonego azotu oraz tlenu lub amoniaku, który pozostał, bo był użyty któryś z tych gazów w nadmiarze, objętość mieszaniny wynosi pięć i pół decymetra sześciennego. Tę mieszaninę przepuszczamy przez wodę. Z wodą z tych trzech gazów reaguje wyłącznie amoniak. Oznacza to w takim razie, że dwa i pół decymetra sześciennego amoniaku zostało pochłonięte, czyli tyle gazu użyto w nadmiarze. Czyli objętość amoniaku, który w mieszaninie początkowej znajdował się w nadmiarze, wynosi dwa i pół decymetra sześciennego. Na tej podstawie mogę w takim razie obliczyć objętość gazów, która weszła do reakcji. Nie było to trzynaście decymetrów sześciennych, tylko trzynaście odjąć dwa i pół decymetra sześciennego amoniaku użytego w nadmiarze. Do reakcji weszło wyłącznie dziesięć i pół decymetra sześciennego gazu. Gazy te reagowały w stosunku molowym cztery do trzech, czyli w sumie reagowało siedem objętości gazu. Jak podzielę dziesięć i pół przez siedem, to wychodzi mi, że jedna część objętościowa to półtora decymetra sześciennego.
W takim razie objętość amoniaku, który wszedł do reakcji, przed amoniakiem stoi czwórka, to cztery takie części objętościowe, czyli cztery razy jeden i pół, czyli sześć decymetrów sześciennych amoniaku weszło do reakcji. Ponieważ dwa i pół pozostało po reakcji, oznacza to, że początkowa objętość amoniaku przed reakcją wprowadzonego do reaktora wynosiła osiem i pół decymetra sześciennego. Natomiast objętość tlenu wprowadzona do reaktora stanowi trzy części objętościowe, trzy razy jeden i pół, cztery i pół decymetra sześciennego. Oczywiście objętość tlenu mogłam również obliczyć, odejmując od objętości początkowej obliczoną objętość amoniaku. Albo wykorzystać, tak jak ja tutaj napisałam, jaką objętość ma jedna część, część objętościowa wchodząca do reakcji. Widząc z równania reakcji, że do reakcji wchodzą trzy części objętościowe tlenu, mogłam obliczyć również objętość tlenu przed reakcją. Dziękuję bardzo za wspólną naukę. Zapraszam do kolejnego zadania.